They're placing mines. Better watch my step.
Podkładają miny, lepiej uważać. O, czekaj, czekaj, bo tu mina jest, stój. Chyba zaznaczona, czy nie? To, no.
Ja mam kółeczko.
A weź daj.
Ale.
Można to... Nie no. Jakby wbity taki ten... Z czachą, nie?
No.
To są miny, widzisz? O, tutaj wszędzie. Patrz, do przodu zobacz. Przed siebie.
No.
To omijamy. Uwaga na miny.
To żeś ominął. <laughs>
<laughs> Dobra, nie widziałem tej miny, ale żyję.
Ale oczyściłeś teren, chociaż kawałek.
To teraz ty idź pierwszy.